Witajcie, moje kaczuszki. Dzisiaj chciałam z wami otworzyć taką jedną paczuszkę. I ta paczuszka w sumie była moim marzeniem. Być może niektórzy się już domyślają, co to jest. Więc... A to nie miało tak wyglądać?
Zatrzymać?
Nie!
Nie zrobię jej krzywdy.
Spokojnie, nie chcę robić rosołu. Przynajmniej mam nadzieję, że nie zrobię. Odkryłam sposób chyba, widzowie, jak to otworzyć.
Mamo, co tam jest?
Ale wciśnięte.
I dalej nie działa.
A kaczka taka wielka. I się wściekła.
W końcu!
Całkiem głupia.
Ja ty ją przytulić.
Będzie, będzie do mojej kolekcji tylko. Ech. Dobra, nieważne.
Ja cię tylko przytulić. Ja mogę go przytulić. O! Ona chce leść? Ja też go przytulić.
O.
Nie, no się przytulić.
No kuźwa mać, wypadł stąd, ja chcę normalnie nagrać!
No to ja tu będę stał, to nie nagram.